Moim zadaniem jest przedstawienie, jak ma wyglądać dynamika synodu na etapie konsultacji w diecezji. Po wysłuchaniu tych dwóch przedłożeń chyba wszyscy doszliśmy do wniosku do tego, że mamy być przede wszystkim otwarci na działanie Ducha Świętego. I ja też tak to czuję i wtedy to wszystko się może udać, inaczej się po prostu nie uda i wypracujemy dokument, ale nie będzie chodziło o to, o co chodzi papieżowi Franciszkowi i o to, co jest synodalnością. <clears throat> Zostało wybranych 33 liderów różnych środowisk. Chodziło o możliwe szeroki dobór z różnych środowisk ludzi, także od Kongresu Katoliczek i Katolików poprzez do na przykład duszpasterstwa tradycji łacińskiej. Możliwie jak najszerzej. Tak sobie myślę, księże arcybiskupie, jeszcze jedna grupa mi przychodzi na myśl, nie wiadomo jak dalej się to rozwinie, ale wydaje mi się, że możliwie szeroko jest zakrojona ten cały dobór. Liderzy grup, którzy zostali wybrani, proszeni są o możliwe dobranie sobie kolejnych liderów do mniejszych grup, które byłyby grupami synodalnymi. Prosty przykład. Jeżeli mamy grupę zakonów żeńskich, no to dobrze, żeby, to nie chodzi o stworzenie jednej grupy, tylko żeby każdy zakon żeński stworzył własną jedną grupę, a nawet każdy dom, żeby miał taką grupę. Im więcej tych grup będzie, tym będzie lepiej. To jest wtedy możliwe posłuchanie całego Kościoła diecezjalnego, a o to właśnie chodzi. Oczywiście dynamika synodu będzie się rozwijać, ale mamy takie zasadnicze dwa etapy. Pierwszy etap to jest od 17 października, czyli od jutra, do 15 grudnia. Drugi etap od 6 stycznia do 14 lutego. Tak to podzieliliśmy mniej więcej. Chodziłoby o zorganizowanie, przynajmniej jeśli się da, dwóch spotkań na każdym etapie, pierwszym i drugim etapie synodu. W samym synodzie nie chodzi o to, żeby powstały sprawozdania tylko i wyłącznie. One są ważne. Myśmy w grupie roboczej zastanawiali się, czy nazwać to sprawozdaniami, czy system, czy jakąś syntezą, ale chodzi o to, żeby odbyły się te spotkania, żeby z sobą rozmawiać.
Rozdane zostały kartki, jeszcze mamy ich sporo. Jeżeli ktoś będzie chciał, ksiądz Dominik Sujecki, który siedzi tutaj przy drzwiach do zakrystii, będzie rozdawał. Mniej więcej z opisem tego wszystkiego, jak mają wyglądać spotkania. Pierwsza rzecz, jeżeli już powstaną te małe grupy, to jest modlitwa. 10. rozdział Dziejów Apostolskich, historia nawrócenia Korneliusza, to jest ten tekst wyjściowy, którym powinniśmy się pomodlić przed każdym rozpoczętym spotkaniem. Ważne, żeby otworzyć się na Ducha Świętego, ważne, żeby prowadził nas Duch Święty, a nie tylko, żeby to było spotkanie takie socjologiczne, że powiemy, jak jest, jakbyśmy chcieli, żeby było i napiszemy sprawozdanie. No wtedy tak na dobrą sprawę sami liderzy mogliby napisać sprawozdanie i by to wystarczyło. Zupełnie nie o to chodzi. Kościół, głosząc Ewangelię, wędruje jako wspólnota. Główne pytanie synodu jest następujące: w jaki sposób to wspólne wędrowanie dokonuje się dzisiaj w Kościele? I tutaj, odpowiadając na to pytanie, sformułowaliśmy takie pomocnicze pytania. Zapytać siebie, jakie konkretne doświadczenia, działania razem, podejmowanie wspólnych decyzji, konsultacji, wzajemnego wsparcia naszego Kościoła lokalnego przychodzą nam na myśl. Przede wszystkim od tego trzeba zacząć, o czym mówił ksiądz arcybiskup w kazaniu, w homilii. Kim jesteśmy my? Żeby nie stawiać się na zewnątrz jako arbitrzy, którzy oceniają coś, co jest z zewnątrz. Kim jesteśmy my? Jak my przeżywamy ten Kościół lokalny? Jakie mamy doświadczenia? Drugie pomocnicze pytanie, odczytać je na nowo w sposób bardziej pogłębiony. Jakie radości wywołały? Czy było w nas trochę entuzjazmu, czy też nie było? Oczywiście każde wydarzenie bierzemy jako odrębne. Jakie trudności, przeszkody napotkały, jakie rany wydobyły na światło dzienne. Tu nie chodzi o to, żeby oceniać z zewnątrz, krytykować, ale też nie chodzi o to, żeby być jakimiś piewcami sukcesu naszego lokalnego kościoła, to znaczy lokalnego kościoła w sensie mojego duszpasterstwa, mojej parafii, mojej wspólnoty, w której żyję i w której się rozwijam. Zebrać owoce to jest trzecie pytanie, aby się nimi podzielić. To znaczy, co ważnego chcemy przekazać wspólnocie Kościoła i w jakiej formie chcemy to uczynić. Co ważnego chcemy przekazać wspólnocie Kościoła. I to jest właściwie ta synteza, o którą nam chodzi.
Co mówi nam Duch Święty? Do czego nas wzywa Duch Święty? Jaką misję Duch Święty stawia przed nami? Co należy utrwalić, co zmienić, jakie kroki w tym kierunku trzeba podjąć, jakie drogi otwierają się dla naszego lokalnego Kościoła. Te spotkania, jak mówi Vademecum synodalne, powinny być spotkaniami jak najbardziej przyjacielskimi, jak najbardziej przepełnionymi wzajemnym szacunkiem, miłością. Nawet Vademecum mówi tak, że mogą być to spotkania, które są poprzedzone jakimś posiłkiem, spotkaniem przy stole. To tworzy atmosferę otwartości i życzliwości. Oczywiście to, czym chcemy się podzielić, co przekazać wspólnocie Kościoła, chcielibyśmy poprosić, żeby zostało przesłane na adres synodu. Ja myślę, że wygenerujemy taki adres mailowy, który ukaże się na stronie naszej archidiecezjalnej. To będzie służyło do opracowania 10-stronicowego dokumentu, który prześlemy do episkopatu. Ale jeszcze raz chcę to powiedzieć już na koniec zupełnie. Sensem synodu nie jest tylko i wyłącznie wypracowanie dokumentu. Sensem synodu jest pójście tą drogą spotkań, ożywienia, dynamiki tym wszystkim. To jest, można powiedzieć, dopuszczenie do głosu wszystkich, którzy chcieliby cokolwiek powiedzieć jako ludzie Kościoła, a nawet ci, którzy stoją na zewnątrz Kościoła, bo na przykład ich wiara osłabła, w jakiś sposób poczuli się zmarginalizowani, a nawet sami z Kościoła odeszli, ale jednak jakiś stosunek emocjonalny przynajmniej do Kościoła zachowują. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, czy nie. Jeżeli oczywiście ktoś będzie chciał jeszcze jakiegoś instruktażu czy pomocy, to służę tym, co sam jakoś czuję, czy co uda się jeszcze ustalić w gronie tej grupy roboczej, która jest złożona z 5 osób. Już nie będę może tej grupy roboczej wymieniał, umieścimy też na stronie. W każdym razie proszę pytać. To chyba wszystko.